Przedstawię Państwu teraz bardzo krótką instrukcję wykorzystania pomocnika dydaktyczno-sensorycznego w trakcie sesji z dzieckiem z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Przede wszystkim na początku musimy dziecko zapoznać z naszym pomocnikiem. Jak on wygląda, w jaki sposób się go rozkłada, jakie są jego elementy umieszczone w środku, ale także jakie elementy zostały umieszczone w tylnej części naszego pomocnika w specjalnej kieszonce. W pierwszym etapie musimy otworzyć razem z dzieckiem tylną kieszeń pomocnika. Pamiętajcie, drodzy Państwo, o stosowaniu właściwych podpowiedzi, szczególnie podpowiedzi fizycznych. Pamiętajcie także, aby z czasem wycofywać swoją odpowiedź w celu pełnego usamodzielnienia dziecka. Wspólnie z dzieckiem wyciągamy zawartość tylnej kieszeni, a więc opaskę sensoryczną na rączkę, zatyczki do uszu, kołderkę sensoryczną oraz gumę sensoryczną na krzesło. W kolejnym etapie wspólnie z dzieckiem z A S D rozłóż pomocnik. Pamiętaj o odpowiednim przygotowaniu sensorycznym dziecka do sesji uczenia. Zdejmij obuwie dziecka. Następnie umieść jego stopy przed gumą sensoryczną. Pokaż mu, w jaki sposób może oporować swoimi stopami o gumę. W następnym etapie pomóż dziecku założyć opaskę sensoryczną na nadgarstki. Pamiętaj, aby z czasem wycofywać swoje podpowiedzi. Jeśli nasze dziecko ujawnia nadwrażliwość słuchową, wykorzystaj zatyczki umieszczone w tylnej kieszeni. Pomóż dziecku założyć je właściwie. Połóż teraz kołderkę obciążeniową na kolana dziecka bądź też na ramiona. Połóż przed osobą z A S D kodeks zachowań. Omów prosto i jasno, formułując pozytywnie każdą zasadę, czyli mam cichą buzię. Patrzę na nauczyciela. Zgłaszam się do odpowiedzi. Trzymam ręce na stole. Słucham nauczyciela. Utrzymuję porządek na biurku. A teraz przygotuj system żetonowy i połóż przed dzieckiem. Ustal z dzieckiem wzmocnienie za przestrzeganie kodeksu zachowań i przypnij je na specjalnej tablicy. Przypnij po prawej stronie sześć tokenów. Każdy token za jedną zasadę prawidłowego zachowania. Ustal z dzieckiem czas, przez jaki będziesz zbierać punkty. Stwarzaj okazję, aby dziecko mogło wykazać się pożądanymi zachowaniami.
Następnie połóż przed osobą kartę emocji. Wyjaśnij każdą emocję i pytaj co jakiś czas o nastrój dziecka. Z czasem osoba nauczy się informować otoczenie o swoim nastroju, a następnie włóż ją z powrotem do pomocnika. Połóż przed osobą kartę potrzeb. Omów każdą z nich, a następnie połóż kartę obok osoby, aby mogła w razie potrzeby z niej skorzystać. A teraz najważniejsze. Wypnij wspólnie z dzieckiem z A S D plan dnia i ustal z nim porządek działań w danym dniu. Omów koniecznie to razem z dzieckiem. Pamiętaj, że po zrealizowaniu danej aktywności wynikającej z planu dnia należy ją wspólnie z dzieckiem oderwać z planu i odłożyć na bok. Zaczynając pracę na planie aktywności, pamiętaj, aby na początku pomagać dziecku z A S D wskazywanie paluszkiem pierwszej aktywności na planie dnia. Kolejnym etapem jest ustalenie cząstkowych zadań z pierwszej aktywności planu dnia na kontrakcie behawioralnym. Przyklej na kontrakcie zdjęcie dziecka, a następnie zachęć dziecko do przyklejenia cząstkowych zachowań czy zadań. Ustal z nim wzmocnienie, to bardzo ważne. Za każde zrealizowane zadanie przyklejaj danej osobie token. W trakcie pracy osoby z A S D korzystaj także z tablicy szybkich komunikatów. Te komunikaty to pomoc dla Ciebie, dla nauczyciela. Możesz wykorzystać takie komunikaty jak stop, przerwa, pracuj, czekaj, koniec, czy rozumiesz, potrzebujesz pomocy? Jeśli Twoje zadania przewidziane dla dziecka mają formę pisemną, wykorzystaj obciążany długopis. Do czytania możesz zastosować specjalną przesłonkę, umożliwiającą dobre wyodrębnienie tekstu z akapitu. Pamiętaj, aby po skończonej pracy pomóc dziecku poukładać elementy do pomocnika. Pokaż, jak należy złożyć pomocnik i włożyć drobne rzeczy do stymulacji sensorycznej do tylnej kieszeni. Pamiętaj, aby z czasem ograniczać swoją pomoc.